Rok kościelny. Które święto jest najważniejsze? Które najbardziej lubisz? Które święto jest najpopularniejsze? Ewangelicy lubią świętować. Nasz rok kościelny dzieli się na dwie części. Półrocze Pana i półrocze Kościoła. Półrocze Pana zaczyna się od Adwentu i prowadzi nas przez kolejne święta, od Bożego Narodzenia, przez Epifanię, okres pasyjny, Wielki Tydzień, Wielkanoc, czyli Dzień Zmartwychwstania Pańskiego, zesłanie Ducha Świętego w niebo wstąpienie Pańskie i wreszcie święto Trójcy Świętej. Święto Trójcy Świętej jest granicą pomiędzy pierwszym półroczem a drugim. W drugim półroczu mówimy więcej o Kościele. Obchodzimy pamiątki założenia konkretnych kościołów, budynków. Dziękujemy Bogu podczas dziękczynnego święta żniw, dziękujemy za dary, za plony. Obchodzimy pamiątkę umarłych, Niedzielę Wieczności, a jeszcze wcześniej święto Reformacji, czyli pamiątkę ogłoszenia przez Marcina Lutra tez, które zmieniły Kościół, które zreformowały Kościół. Rok kościelny jest nam potrzebny, bo nadaje naszemu życiu pewien rytm. Pozwala rozpoznać poszczególne elementy naszego życia. Jest jak wiosna, lato, jesień, zima, bez których być może czulibyśmy się zagubieni. Podobnie jest z rokiem kościelnym. Pomaga nam zrozumieć poszczególne okresy. Nadaje pewnej płynności i systematyczności naszego, naszemu życiu. Jest pewnego rodzaju duchowym treningiem. Pozwala opowiadać o tym, co przeżywamy w kontekście konkretnych wydarzeń, w kontekście kole- konkretnych pamiątek. Pomaga nam także szukać odpowiedzi na te pytania o to, które święto jest najważniejsze dla naszego życia duchowego, które święto najbardziej lubimy i być może także o to, które święto jest wśród ewangelików najpopularniejsze.